Dzień dobry, witam serdecznie. Co tu dużo podsumować? Kolejny raz zbieramy gdzieś frycowe. Tak jak mówiłem, ze Stomilem straciliśmy 7 bramek, dzisiaj tutaj straciliśmy 6 bramek. Widać, że w niektórych momentach gdzieś taktycznie nie dojeżdżamy jeszcze, że fizycznie wyglądamy dość przeciętnie. Niestety no, jesteśmy klubem z niższej ligi, który tak naprawdę nikim mocnym się nie wzmocnił. Bazujemy tutaj na chłopakach z niższych lig, na tym, żeby ich oszlifować i żeby w przyszłości grali na poziomie czwartoligowym. Jeszcze na pewno trochę potrwa to, zanim wszyscy się zaadoptują do tego, tak? No, gdzieś organizacyjnie klub stara się doskoczyć, gdzieś my sportowo, fizycznie staramy się doskoczyć. No ale niestety w pewnych momentach przychodzą takie kuriozalne błędy jak na 1-0, później gdzieś szybka czerwona kartka. Gramy tak naprawdę w 10, powiedzmy 70% spotkania. No i jesteśmy tak naprawdę, <clears throat> można powiedzieć, ofensywnie tutaj w żaden sposób nieusatysfakcjonowani, tak? Ciągle pracujemy w defensywie. Chciałbym pogratulować tutaj trenerowi, bo bardzo fajny zespół, fajny wynik zrobił, na pewno gdzieś w przyszłości będą osiągać dobre rezultaty. Szczerze im kibicuję, tym bardziej, że jestem z Ostródy. A my z meczu na mecz mam nadzieję, że będziemy gdzieś uczyć się tej piłki czwartoligowej, gdzieś fizycznie starać się na tyle pracować, żeby doskoczyć do tej ligi i żeby w przyszłości wygrywać mecze, tak? Wygrywać, remisować, zbierać punkty i żebyśmy na równi rywalizowali z drużynami z Superskor czwartej ligi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz o podsumowanie spotkania poprosimy trenera Marka Księżarskiego.
Dzień dobry. Dziękuję, Tomek, za gratulacje. Przekażę chłopakom. Ja dzisiaj chyba krótko, bo można powiedzieć, mecz był w kontroli naszej. Na pewno gdzieś ten splot takich wydarzeń, to co trener wspomniał, szybko strzelona bramka, potem czerwona kartka tutaj pozwoliła tutaj trzymać i kreować te akcje ofensywne. Ta skuteczność na pewno mogła być lepsza, aczkolwiek pamiętajmy, że jesteśmy w czwartej lidze i nie wszystko to, co będzie wykreowane, będzie w siatce. Aczkolwiek dwie czy trzy zdobycze mogłyby być większe, jeżeli chodzi o ilość zdobytych bramek. Jeżeli chodzi o drużynę gości, to jestem pełen uznania na to, jak pracowali w defensywie przy niekorzystnym wyniku, przy jeszcze takim niekorzystnym stanie ilościowym na boisku, bo tutaj tak dosyć szybko czerwona kartka. Tak więc tutaj trenerze na pewno głowa do góry. Te doświadczenie na pewno, które zbierzecie w pierwszej kolejce, jakby zaprocentuje i tutaj przy takim zaangażowaniu na pewno te swoje dobre chwile w tej lidze będziecie mieli.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
<clears throat> Pytań jest dużo. Na początek do trenera drużyny gości. Panie trenerze, no w trzeciej minucie kuriozalny błąd obrońcy, przez co tracicie bramkę i czy to nie był taki moment przełomowy już tak od razu? Mam tutaj na myśli fakt, że gdzieś tam obrońcy utracili troszkę pewności siebie, później oczywiście ta czerwona kartka, ale czy ten moment nie był takim momentem przełomowym w tym meczu, że tu będzie ciężko?
Na pewno, tak jak Pan mówi, tutaj ta czerwona kartka podcina nam skrzydła. Niestety kolejny raz gdzieś nasz plan legł szybko w gruzach, bo jak wiemy, no każdy zespół w tej lidze jest lepszy od nas. Głównym naszym planem jest to, żeby nie stracić bramki jak najdłużej, tak? I wtedy gdzieś szukać swoich szybkich skrzydłowych, dogranie do Bartka Piórkowskiego i żeby coś sfinalizować. No niestety kartka tak szybko otrzymana, no cały zespół na pewno, dla całego zespołu na pewno wpłynęła negatywnie. No niestety takie sytuacje się zdarzają w piłce. Będziemy na pewno pracować, żeby takie sytuacje wykluczać i żeby w przyszłych meczach to wyglądało troszkę lepiej.
No ale też umówmy się, że graliście z dwiema mocnymi ekipami, bo zarówno Stomil, jak i Sokół to są ekipy typowane, które no, powinny być przynajmniej w tych miejscach od pierwszego do szóstego.
No tak, no tak jak Pan mówi tutaj, to dwie mocne ekipy na sam początek. Aczkolwiek dla nas każda ekipa jest mocna. My tu się uczymy tej ligi, my gdzieś będziemy się tutaj, mówię, powoli adaptować do tego, żeby doskoczyć do tego poziomu, żeby gdzieś tam na równi pograć z innymi zespołami. Ile to będzie trwało, ciężko powiedzieć. Na pewno to doświadczenie po tych dwóch pierwszych meczach zaprocentuje w przyszłości, bo chłopacy z meczu na mecz na pewno wyciągają jakieś konsekwencje. Niestety martwią jeszcze niektóre błędy, no bo niektóre błędy są tak kuriozalne, że w drużynach juniorskich nie powinny występować, no ale występują u nas. Mam nadzieję, że chłopacy przemyślą sytuację i że w przyszłym meczu już będzie to wyglądało dużo lepiej.
To jeszcze tylko pytanie odnośnie przeskoku między klasą okręgową a Supersport czwartą ligą. No, po wynikach widzimy różnicę, bo tam byliście zdecydowanie najlepsi, tutaj no, na razie po tych dwóch kolejkach jest bardzo ciężko. Ale jak wy to czujecie? Czy widać aż tak dużą różnicę?
Oczywiście na pewno widać różnicę. Mi się wydaje, że wszystkie zespoły na pewno gdzieś mają mocną kadrę, gdzieś zaangażowane są ogromne środki klubu i miasta i gmin do tego, żeby wspomagać te kluby. Nasi chłopacy zrobili tak naprawdę awans za darmo. Tutaj też teraz występujemy. Prezes obiecał dla chłopaków tutaj jakieś wsparcie.
No ale tak naprawdę dzisiaj niektórzy są na urlopach jeszcze, niektórzy są gdzieś w pracy, inni za chwilę wyjeżdżają na urlopy i musimy się z tym borykać. Byliśmy świadomi tego. Mam nadzieję, że to nie będzie tylko jednosezonowa przygoda GKS Stawiguda z czwartą ligą. Mam nadzieję, że gdy już się pokończą te wszystkie nasze urlopy, problemy z frekwencją gdzieś tam na meczach, że doskoczymy do tego poziomu i w przyszłości gdzieś się pokażemy z dobrej strony, ale to na pewno jeszcze przyjdzie czas. No, tak jak wspomniałem, nie jesteśmy na tyle profesjonalnym klubem, żeby tutaj gdzieś trenować w pełnym składzie przez cały tydzień, w pełnym składzie gdzieś jeździć na mecze, tak? Mamy swoje problemy, aczkolwiek są inni, którzy też muszą udźwignąć pewne rzeczy, no i będziemy do tego dążyli w przyszłości, żeby to wyglądało zupełnie inaczej.
To jeszcze tylko pytanie odnośnie właśnie tej perspektywy technicznej, bo mówimy wyniki, mówimy sytuacje jakby kadrowe, natomiast z perspektywy czysto technicznej, elementów na boisku, w jakich aspektach trenera zdaniem jesteście na ten moment słabsi i od Stomilu, i od Sokoła, i być może od pozostałych ekip? Gdzie tutaj są braki?
Na ten moment na pewno ten transfer taki negatywny, czyli przejście z ataku do obrony u nas bardzo kuleje, co było widać szczególnie w pierwszej połowie, gdzie w pewnym momencie zawodnicy gospodarzy szli 4 na 1 z naszym zawodnikiem. Także to jest ogromny błąd. Niewytłumaczalne, że my mamy czterech obrońców na boisku, tak, i w pewnym momencie zostaliśmy 4 na 1, tak. To pokazała ta pierwsza połówka, jak to wygląda. Gdzieś bardzo duże braki też są, jeżeli chodzi o nasze przygotowanie fizyczne. Tak, widzimy, jak to wygląda. Tutaj już jest inna intensywność biegania. Tutaj trzeba jakby dużo więcej biegać, dużo więcej gdzieś poruszać się po tym boisku taktycznie, z perspektywy taktycznej też tu mówię, a nie gdzieś stać na swojej pozycji ciągle i czekać w swojej strefie, tak? No tutaj musi zespół ciągle reagować. Jeżeli tego się nauczymy, to na pewno będziemy gdzieś wyglądali dużo lepiej, aczkolwiek na pewno w najbliższym czasie skupimy się na tej defensywie, żeby tutaj poprawić szczególnie tą grę w defensywie, no bo widzimy po wyniku, po 6 bramkach straconych, że no to jest nasza największa bolączka.
To dziękuję trenerze i życzę powodzenia w kolejnych meczach. Ja jeszcze do trenera Marka Śnieżawskiego dwa pytania. Pierwsze <clears throat> odnośnie formacji, odnośnie też indywidualności, no bo tak przynajmniej analizowaliśmy, to Sokół wychodził systemem 3-5-2, on chciał zagrać bardziej ofensywnie i widać było w tych pierwszych minutach, że mocno siadł na Stawigudę dzisiaj. I pytanie, czy tak Sokół ma zamiar grać całą rundę, czy to było tylko pod rywala? Jak to wygląda z perspektywy trenera?
Znaczy tak, gdzieś tutaj ten wysoki pressing trenujemy od zimy i gdzieś go wdrażamy. Są różnego rodzaju modyfikacje w tym W tym naszym graniu. Z racji też, że przeciwnicy też zmieniają swój sposób gry. Dwa też są ruchy kadrowe. Dzisiaj tak jakby mamy trzech nowych zawodników, których pozyskaliśmy w okresie letnim w podstawowym składzie, tak więc to tutaj też staramy się wykorzystać każdego walory, żeby tutaj jak najlepiej wyglądać ofensywnie i jak najlepiej w defensywie. Tak więc każdy mecz generuje jakiś nasz sposób i chęć gry. Tutaj był taki plan, żebyśmy podeszli i starali się jak najszybciej tu gdzieś otworzyć ten wynik, żeby tą kontrolę meczu złapać już wynikową. Nie tyle co z posiadania piłki, tak jak mieliśmy w ostatnim meczu w Nowym Mieście, tylko żeby tutaj to przekładało się na konkretne rezultaty.
Myślę, że tutaj chyba największą zwycięstwem Sokoła jest utrzymanie kluczowych zawodników z tamtego sezonu. Kuba Pieczarka, Kacper Nowicki, bardzo dobrze wyglądał też Adrian Baziak, szczególnie fizycznie. No ale wzmocnienia także się bronią, prawda? Patryk Wieliczko dzisiaj 4 bramki, Kotaro Imaida też bardzo dobrze wyglądał z prawej strony.
Tak, te ruchy, które robimy, są gdzieś przemyślane. Nie wszystkie od razu może wyglądają tak, jak powinny i czy oczekiwaliby głównie kibice, bo tak jak mówię, dzisiaj wygraliśmy, tydzień temu zremisowaliśmy, a ja taki wewnętrzny spokój o tą drużynę miałem tydzień temu i mam tak samo tutaj po tym meczu. Tak więc na pewno będziemy się rozwijać, są jeszcze przestrzenie na pewno, że możemy poprawić te nasze momenty gry w ofensywie i w defensywie. Tak, co do optymalnego składu, no to dzisiaj nie mieliśmy Michała Kiełtyki, nie było Huberta Szramki, tak więc gdzieś tam wyjazdy, tak jak trener tu wspomina, wakacyjna tutaj u nas akurat młodzież. Trochę żałuję, że Tomek jest z kontuzją tutaj w ofensywie, na pewno tutaj jakbyśmy mieli wszystkich w obwodzie, fajna, fajna, fajna rywalizacja zdrowa, sportowa mogłaby być. To nic jest po zabiegu, wróci na pewno do nas na następną rundę.
No to już ostatnie pytanie, bo bardzo ciekawi mnie jedna sytuacja, mianowicie druga połowa. Jeden z takich strzałów fantazyjnych Kacpra Nowickiego i później trener tak bardzo mocno zareagował, pokazał do kierownika, że chyba czas na zmianę od razu. Taka bardzo stanowcza reakcja trenera. To było przemyślane, ta zmiana Nowickiego, czy to z uwagi na taką nonszalancję jego gdzieś tam?
Tak, w pewnym momencie te spotkanie stanęło co do intensywności i tych sytuacji nie wykreowaliśmy w drugiej połowie, co w pierwszej, a dochodząc do czystej sytuacji gdzieś strzał w ten sposób. Nie jestem zwolennikiem czegoś takiego, jak najbardziej piłka nożna to też show dla kibiców, ale jeżeli jesteśmy w tak newralgicznym miejscu, jak tutaj centralnie w świetle bramki I na pewno ten Kasper mógł tą sytuację zakończyć lepiej. Na początku meczu też miał dwie sytuacje. Sądzę, że na pewno dzisiaj mógł co najmniej z dwoma bramkami zejść, szedł z żadną. Tak więc to nie jest tylko, że Kasper. Też czasami podejmowaliśmy dziwne decyzje przed polem karnym i musimy się takich rzeczy wystrzegać. Dzisiaj udało się wykreować tych sytuacji znacznie więcej, nawet w porównaniu do ostatniego meczu. Ale nie każdy mecz będzie tak może przebiegał. Tak więc trzeba nabierać odpowiednie nawyki i jeżeli mamy wypracowaną sytuację stuprocentową, to musimy dokończyć w sposób pewny. Jeżeli to będzie wpadało po takim strzale, ok, ale na ten moment jeszcze nie wpadło, tak więc stąd takie gdzieś reakcja.
Dziękuję.